Siemaneczko, dzisiaj wlatuje temat, który jest mega bliski mojemu sercu, czyli motoryzacja, ale na razie bez zbędnego przedłużania zapraszam Was dzisiaj na troszkę inne intro. Dzisiejszy materiał nie jest do końca taki, jaki bym chciał. Brakuje mi sporo elementów, które bym normalnie chciał w nim zawrzeć, ale niestety czasowo nie stało mi się złożyć tego, czego oczekiwałem, że Wam pokażę. Jednak mam nadzieję, że nie jest to dla Was zbyt duży problem i tak ten film zobaczycie i będziecie z niego zadowoleni, bo jakby chciałem, chcę Wam po prostu tym filmem po prostu pokazać, wokół czego się będę chciał obracać, jeżeli chodzi o odcinki stricte motoryzacyjne e, z danego miejsca, gdzie aktualnie jestem, czy konkretnie z danego kraju.
Na Tajwanie mamy największą ilość aut z Europy dotychczas, jak byłem w Korei czy też w Japonii, tak dużo samochodów europejskich nie spotykałem. Wiadomo, w Japonii Mercedesy jak najbardziej, ale tutaj oprócz Mercedesów czy B M W mamy także takie samochody jak Volkswageny na przykład, ale raczej Volkswageny Caddy bądź G T I-ki. Raczej podstawowych jakichś tam egzemplarzy typu Passat nie ma, bo zamiast tego mają Toyoty. Też dużo samochodów spotykam z rejestracjami, które mają doklejone D z przodu i z tyłu wygląda to trochę jak niemiecka rejestracja, bo nawet mają gwiazdki nad tym D. Więc chcia-, muszę się jeszcze dowiedzieć od osób lokalnych tutaj, czy tutaj się sprowadza po prostu często samochody z Niemiec, bo jeżeli tak, to naprawdę jest to dziwny deal moim zdaniem, żeby auto zarejestrowane z Niemiec ściągać na drugi koniec, no ale dobra, my też ściągamy auta z Japonii czy ze Stanów, więc może się im to nawet opłacać.
W kwestii segmentów samochodowych i to, co jeździ ogólnie na Tajwanie, muszę dopowiedzieć, że sedany to jest lwia część całego rynku motoryzacyjnego Tajwanu, ale nie tylko Tajwanu, bo i ogólnie krajów azjatyckich, jak Japonia czy właśnie Korea. Kombi samochodów raczej nie spotkamy, są bardzo, bardzo, bardzo rzadko spotykane, ewentualnie jakieś Audi R S sześć albo R S cztery, ale to też no, raczej samych sobie Audi nie spotykamy na co dzień no, w krajach azjatyckich, jest ich bardzo niewiele. Za to bardzo dużo samochodów jest z segmentu suwowego, gdzie mamy suwy oraz vany. Vany siedmiu-ośmioosobowe to jest bardzo popularny samochód, często właśnie używany też na taksówkach, na Uber X L-ach, na równi porównywany z Mitsubishi Outlanderami.
Na Tajwanie też wiele samochodów jest po prostu stuningowanych. Możemy zobaczyć różne driftowozy. Nie wiem, co to za potwór siedzi. Na pewno to nie jest M K, tak jak świadczy o tym oznaczenie na klapie, bo nie wiedziałem, że M-ki wychodziły w automacie. Nie no, śmieję się, wiadomo. No pewnie, ale jakby też często w parze z tym, że to jest jakiś tam przerobiony samochód wizualnie, dodatkowo dochodzą do tego tablice imienne, gdzie często właśnie możemy spotkać jakieś napisy M cztery, M trzy przy przypadku B M W, czy tam jakieś A M G i tym podobne w przypadku Mercedesów, które też często nie są A M G, tylko zwykłymi Mercedesami takimi daily. Ale tutaj bardzo ładny projekcik, nawet ze smakiem zrobiony. Moim zdaniem przynajmniej, wiadomo, to jest kwestia gustu. Ta naklejka trochę irytująca i te lusterka takie, ale cóż, ogólnie ładnie. Zadbany też w środku jest, nie jest tak, że byle jak, z-, byle jak zrobiony, tylko faktycznie zadbany samochodzik. W środku w sedanie, więc wiadomo, zawsze wygodniej. No i takich samochodów jest bardzo dużo. Jeżeli będę jeszcze jakiś na mieście widział, to wam potem z przyjemnością pokażę.
Takich projektów właśnie można spotkać na co dzień na ulicy całkiem sporo. Nie są niczym niezwykłym. Akurat przy tym jednym przystanąłem, bo miałem też chwilę czasu, żeby o nim cokolwiek więcej opowiedzieć. Jakby nie jest to coś nadzwyczajnego, że ktoś ma E czterdzieści sześć zrobioną w sedanie, jakby w Polsce też tak się zdarza, chociaż moim zdaniem taka szara E czterdzieści sześć zrobiona w styl M trzy z Alpiną połączoną w sedanie jest mniej kontrowersyjna niż polskie E czterdzieści sześć zrobione na M trzy G T R z Need for Speed Most Wanted, dlatego postanowiłem, że akurat pokażę tutaj w tym miejscu ten samochód, ponieważ myślę, że może dać do myślenia, że da się nawet i taki samochód zrobić ze smakiem, może tylko bez tych zbędnych emblematów.
Patrzcie, jaki gigantyczny ślimak. Ja pierdzielę, gościu. I jaką skorupę ma piękną. Skorupę naprawdę piękną, taką wręcz bym powiedział już jakąś taką plażową. Tam mamy tą dziwną markę, która nie potrafi nauczyć się nazwy, ale już kiedyś omawiałem na snapie ten samochód, który jest wariacją Qashqai'a, Cayenne i jeszcze do tego Audi Q osiem. Lexus standardowo, czyli Toyota. No i teraz kolejne pokazy, czyli Fordzik, gdzie w szczególności Ford jest bardzo rzadko spotykany w Azji. Tutaj jest naprawdę mega popularny. Jakby Ford jest jednym z bardziej popularnych samochodów. Następnie znowu Toyota, Honda, Toyota, Mitsubishi. O, jeszcze na przykład gdzieś jakiś Suzuki Jimny. Jimnyków bardzo dużo jeździ. Chyba najwięcej ze wszystkich krajów azjatyckich. Po raz kolejny jakieś Volvo jedzie, Mercedes, kolejny jakiś Mitsubishi. Jakby najwa-, i po raz kolejny Mercedes. Jakby Mercedesów jest tak samo dużo praktycznie jak Toyota. E, B M W jest relatywnie niewiele. E, Volkswagenów to już w ogóle. Ostatnio udało mi się spotkać Caddica, gdzie Caddic naprawdę jest rzadkim samochodem w krajach azjatyckich, naprawdę. Tam widzimy po raz kolejny znowu Mercedesa, jakąś Hondę w oddali. Jakby tych samochodów jest naprawdę, naprawdę wiele.
Więc no, zależy właśnie gdzie się jest, no bo jesteśmy teraz, tak jak mówię, w takim regionie, gdzie są korty tenisowe, gdzie dużo osób też się wybiera na wycieczki w góry, to raczej tu spotkamy lepsze samochody, lepszej jakości. Jeżeli cofniemy się do miasta, dzisiaj postaram się wam jeszcze coś nagrać wieczorkiem, to zauważycie właśnie, jak to wygląda w miastach i że w miastach te samochody są zazwyczaj nawet w centrum biedniejsze niż gdzieś właśnie na obrzeżach, gdzie coś się może, coś się przez weekend dzieje, bo aktualnie dzisiaj jest sobota, więc też wyjeżdżają tymi swoimi lepszymi samochodami do pracy, bo na co dzień to wiadomo, tak jak już mówiłem gdzieś na poprzednich filmach, zazwyczaj jeżdżą skuterami. Jak możemy zauważyć, ruch jest całkiem spory, mimo tego, że to nie jest żadna główna ulica, tylko jakaś boczna uliczka, która po prostu odbija z głównej ulicy, ale jakby to jest jedna z tych ulic przejazdowych, którymi można przejechać z centrum, z głównej drogi przed centrum do samego centrum. I możemy popatrzeć sobie na samochody. Jak widzieliśmy, przed chwilą był jakiś B M W, znowu Mercedes, teraz po raz kolejny Toyota, oczywiście skuterów, których jest dużo, kolejne Toyoty, Volvo. Wcześniej nie zauważyłem przez pierwsze dni, jak tutaj byłem, że jest taki duży wysyp Volvo, ale jak już człowiek zauważył, to jest naprawdę ich całkiem sporo. Tak samo Tesli jest ogrom, naprawdę Tesli jest cała masa. E, no znowu jakiś skuterek. Jakieś dostawczaki, dostawczaki mają różne, naprawdę, tak jak e, Korea, czy Japonia, czy Chiny nie mają takich europejskich busów, tak tutaj nawet występują normalnie europejskie busy. Możemy znowu zobaczyć całą masę skuterów, które są dosyć irytujące e, i na pewno utrudniają bardzo życie kierowcom i zauważyłem, że kierowcy trąbią na przykład, nie po to, żeby kogoś opierdzielić, że im wymusił, tylko po to, żeby pokazać, że jadą i żeby nikt przypadkiem ich nie trafił, żeby mu nie wyjechali na przykład na drogę czy coś, więc naprawdę bardzo ciekawy wajbik funkcjonowania. Właśnie zauważyłem taki wytwór tutaj jak Nissan Tidal, który wygląda bardzo podobnie do jakiejś Corsy, ciekawe. Bardzo ciekawe, jakby na, dla mnie to wygląda trochę z tyłu przez tę lampę jak Corsa, ale możliwe taki Nissan Tidal normalnie jeździ po świecie, któż to wie. O i znowu skutery, tak samo koło mnie cała masa skuterów. Tu znowu sklep. Te sklepy śmiesznie funkcjonują, podejdę trochę bliżej do niego. One śmiesznie funkcjonują, ponieważ w tych sklepach jakby nie masz cenówek i kupujesz rzeczy, które tylko mają cenę, jak coś nie ma ceny, to tego nie możesz w ogóle kupić, nie możesz tego w ogóle dotykać. I jest bardzo dużo produktów, które nie mają ceny, na przykład te rzeczy, które są często na środku, na, w samym, na samym środku, w tym środkowym rzędzie, to są totalnie nie do kupienia. Eee, po prostu na przykład ktoś zamówił i czekają. Bardzo dziwne funkcjonowanie sklepu, ale w tych sklepach po prostu się kupi wszystko. To jest takie nasze wszystko po pięć złotych. Z fajnych wyposażeń samochodów jest to, że Mają telewizję normalnie dostępną, e, która jest często na Androidzie nawet po prostu postawiona i możesz w każdej chwili zobaczyć sobie telewizję. E, to samo jest zresztą w Korei, w Japonii. E, my z tym nie dysponujemy, bo to chyba wychodzi po prostu z samego w sobie prawa. No ale tutaj tak naprawdę to funkcjonuje i każdy samochód jest w ten moduł telewizyjny wyposażony. Do tego mogę wam powiedzieć, że wiele samochodów ma też telewizję z tyłu. Jak jesteś pasażerem z tyłu, to albo masz sam możliwość zdecydowania, co chcesz oglądać, e, bądź po prostu lecą jakieś reklamy, które po prostu wy, wykupiła jakaś firma, na przykład jakaś agencja. Czasami też się zdarzają taksówki, gdzie z tyłu w monitorach masz e, nic innego jak po prostu mapę od Google'a, która ci pokazuje, czy od Ubera, czy na pewno bezpieczne miejsce jedziesz. Tu się spotkałem tylko raz, zazwyczaj spotykałem to w Korei, ale jak widać też to tu funkcjonuje, więc fajne elementy, jakby w Polsce Uberami nie jeżdżę, więc możliwe, że też tak jest, że coś tam się z tyłu wyświetla na ekranach, ale jakby też nie spotykałem nigdy w sumie samochodów z Europy, które mają ekrany za bardzo z tyłu. Wiem, te stare modele, jakieś tam e, Maybachy i tak dalej, okej, ale jakby w takich autach bardziej codziennego użytku, jak nawet jakaś Toyota Cross czy coś w tym stylu. Więc e, naprawdę auta się sporo różnią, bardzo sporo różnią.
No i tak to wygląda w całości. Wiem, że ten materiał jest dosyć krótki, ale chciałem po prostu wam pokazać sam zarys, jak to też ma wyglądać. W przypadku kolejnych krajów myślę, że będzie dużo, dużo lepiej i będę mógł więcej opowiedzieć. Będę chciał też zrealizować, jak na przykład będę gdzieś przez miesiąc, będę chciał zrealizować przynajmniej dwa takie filmy motoryzacyjne, bo sam też się pod tym względem dzięki temu rozwijam. Jakby mam jakąś tam wiedzę z segmentu modeli i tak dalej, i tak dalej, czy z samego tego, jak one działają silnikowo, ale jakby wiecie, podróżowanie pozwala nam otworzyć i poszerzyć horyzonty. Możemy zobaczyć dziwne wytwory, jak na przykład ten Nissan Tiida, który wam pokazywałem. No i zapraszam po raz kolejny was na moje sociale, Instagram oraz TikTok. Tam jesteśmy cały czas na bieżąco z tym, co się dzieje wokół mnie. E, osoby, które oglądają ten odcinek, pewnie już wiedzą, gdzie w tym momencie jestem i z jakiego kraju możemy spodziewać się filmików. Na razie dużo nie zdradzam. Osoby na Instagramie e, są po prostu bardziej doinformowane. Jeżeli sam chcesz wiedzieć, co się teraz dzieje, zapraszam do Instagrama. A tymczasem dziękuję wam bardzo, do zobaczenia po raz kolejny. Buja!